Dobry, panie Kazimierzu.
Dobry, dobry, dobry. Dzień dobry.
Co tam słychać u królików?
A daję królikom siano teraz daję im, nie? Bo tam trochę siana daję, wiesz, tak w obiad dostają trochę siano, trochę to.
A tu młodziutkie widzę są, tak?
A tu są młode, tak, ale tylko chyba nie duże pajkie maleńkie.
Ale już wyszły z gniazda. Ile ich tu było?
A to jak było dwa tylko ona miała, nie?
No to malutko.
Malutko, zobacz, patrz, patrz, patrz.
Ale za to będą bardzo zadbane chyba, nie?
No nie widzisz, nie widzisz? Tak jakie są piękne? O, widzisz, o?
A kiedy one wychodzą pierwszy raz z gniazda?
Pierwszy raz wychodzą, jak mają 10 dni. Bo na 9 to patrzą na oczy. 10, 12 dni to już z gniazda wychodzą.
To tylko zobaczą na oczy, już idą.
Tak, na oczka patrzą, to już macie byk, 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 już macie i idą. Daję im trochę sianka, trochę daję tamtym też dam, trochę sianka im daję, nie? Przeważnie małym, nie? Tutaj też się mi okociła, nie? Ale tutaj to, tutaj są. Tylko nie mam lampki.
A te jeszcze nie wychodzą?
A nie, ci pokażę kto, ale lampki nie mam, ty.
To nic, niech tam se siedzą.
Idę po lampkę. Chcesz zobaczyć?
O ile one mają dni?
A gdzie? Dopiero spać niedawno się okociła. A, widzisz? Nie wiem, czy zobaczysz ich. O!
Ojej, jaki puszek.
Tutaj ma, o. O, tutaj ma. Nie chcę mi tego odgadać. No weź tam pomagaj.
Można je... O, one myślały, że to matka przyszła.
O, No, o, matka to wie.
One dlatego tak podskakują, że...
A jak? Oni dopiero... No i w gnieździe są, no ile oni te parę dni, jak się okociła, wie. I nie wiem, słuchaj, nie wiem ile jak co.
A tu ile będzie?
Tutaj nie, bo tu nie ma. Tutaj też jest, tu jest, samica jest kotna. Pokażę. Tu gniazdo ma, ja ci ją też, patrz, ja ci ją wygonię.
To kotna jest.
O, patrz, o, zobacz, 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 zobacz.
A to widać, że kotna? O, jest, okrągła taka.
O, widzisz jaka jeszcze nie.
Wow. Widzę, widzę.
To jest pierwsza, która ma młodziunka. Ona pierwszy raz ją zakociłem teraz.
Widać, że jest taka pełna, nie?
Tak, tak, już, to już widać po niej, jak ona jest, popatrz jakie ma, jak już widać po niej, jak ona już jest piękna, już jest, się rozszerza, już się wydłuża, gruba się robi.
Tak, tak, tak.
No, nie wiem ile będzie mieć, ale coś pięknego. A co ty myślisz?
A jeszcze takie pytanie. Tyle tych samic, tyle tych samców, a pan się w tym wszystkim połapie, która jest którą, z który z gniazd?
No a jak? Ja wszystko zapisuję. Gdzie, co? Mam ile? Raz, dwa, trzy, cztery, no, za 10 samic, 8 samców.
A kiedy pan ostatni raz przywiózł jakiegoś obcego królika?
W zeszłym roku, co ja przywiozłem.
Samicę czy samce?
Samca, bo ja przeważnie samce, bo tych samic ja mam, nie?
Aha.
A samca to przywożę.
I udało się znaleźć takiego?
No a jak? To wszystko
Aha, rozumiem.
No, wszystko jest nie z Polski, nie. Jest kupa z zagranicy, to kupa kilometrów trzeba.
No ale i dzięki temu jest pewność, że to są niespokrewnione.
O, no człowieku, nie, mam 8 samców, nie? No 7, bo teraz jednego sprzedałem. To zobacz, każda samiec jest do innej samicy. Żeby nie było krzyżówka. Krzyżuję tak. A samca ten, aha, to wiem, ten samiec tą, to teraz ten samiec musi być z tą.
Mhm.
Także, wiesz, nie ma żadnego pokrewieństwa za skurczybyka, bo ja tak to ja zapisuję, tak wszystko pilnuję, to jak no, jak to się mówiąc, tak pilnuję, że jak oka w głowie.
Aha.
Także, no niestety, zima to wiesz.
Ale panie Kazimierzu, znowu widzę biało się robi.
No, to jest kwiecień, plecień. Poprzeplata trochę zimy, trochę lata. To wiadomo o tym, że on długo nie potrwa, ale to jest taka, to jest, można powiedzieć, w przyrodzie przeszkadza, bo w polu nie pojesz, nie pojesz, bo już śnieg, bo już to. I tak to jest, bo ten taki jest miesiąc i tak to się zgadza. O, patrz, i wszystko ucieka. No te króliki dopiero wyszły, jeszcze miesiąc czasu będą do sprzedania, to są, to, no widzisz, to są, no to oni dopiero miesiąc czasu mają i no co z dnia, to wychodzili miesiąc czasu daje.
Ale ładne są, bardzo słodziutkie są.
Kazimierz daje im sianka trochę, o popatrz, o, tam se wchodzą, tam se wchodzą, widzisz, o, o, no widzisz, patrz, o, tam se wchodzą.
Ojej, gdzie one tam są? Na dachu siedzą prawie.
A jak, a jak, a jak, a jak, o, widzisz, o.
One się bawią tutaj.
O zobacz, o, widzisz, no.
I u góry, i na dole, gdzie tylko są.
A widzisz, oni tu mają te, dostają siano, dostają to, dostają tamto dziennie, suchutko mają. No, każdy jednej daje sianko, oni zobaczcie, tu mają, o tu wiesz, ta też jest kotna, już zakociłem ją, już mam tyle, no, 9 samic, ma, <coughs> także widzisz.
A po czym to poznać, że samica już jest kotna?
No, a jak, a jak? To od razu widać, od razu widać, od razu widać, od razu jak samica. Jezu, o, patrz jak, <laughs> kurwa, gdzie on grzebie? Gdzie ty grzebiesz? Gdzie ty grzebiesz? O, o! <laughs> Pierunie, gdzie grzebiesz? Gdzie, gdzie? O, widzisz, o, widzisz, o. To jest młodziutki samiec, o, który, o, widzisz. Chodź, ty malutki, chodź, chodź, chodź. O, widzisz, o, widzisz, o, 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 o.
To jest samiec widać.
Samczyk, młodziutki samiec, to jest, widzisz, najmłodszy jest ze wszystkich ten samczyk, nie? No widzisz, no, o, widzisz, o.
Ale wielki jest.
A jakie piękne uchy masz, człowieku, a co ty myślisz?
Olbrzymi jest on.
No, będzie olbrzymi, będzie, macie, o. O, widzisz? O, pa, pa, pa. <laughs> Oj, pod siebie, pod siebie. Tu jeszcze daję, bo tym kotna. Tu też mam kotną, to od razu ją widać. To mi ucieknie, bo ona ma gniazdo, to ucieknie. O, tam jest, tam jest.
A to na...
Chodź tutaj, chodź.
Chodź tutaj, o, ona w gnieździe. A ja jej tu dam siana, a ty ją też sfotografujesz, o. A ja jej dam siana trochę, chodź. Chodź malutka, chodź. Zaraz puśćmy tam, ja jej ją wygonię. Zobacz, jak ona jest okrągła. Młodziutka samica. Młodziutka samica jest. O. O, widzisz, idź tam mała, idź, o.
O, jest.
O, widzisz, no. Widzisz?
Jest, jest, ale szybko wróciłeś.
A ona, o, nie ma, patrz, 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 patrz. Widzisz?
Piękna jest.
Widzisz, jest, widzisz?
Widzę, widzę.
Następna kotna jest do tego. A co ty myślałeś? To widzisz. To co tu źle nie mają, bo daję im sianko, dają jedzenie, dają to. Mają suchutko, mają cudutko, panie. Ja o nich dbam, bo wiadomo, że dbam. O króliki to dbam jak nie wiem co. To jest młodziutka samica tak samo. Jest, macie, o, też im daję trochę sianka, o. Każdemu jednemu uciekła znowu i tam. Poszła tam.
Się wstydzą.
Tak. A chcę tam, to zobaczę się. Moja młodziutka wtedy pokryłem ją. Miała iść na sprzedaż, ale... Jezus, o, patrz, o, patrz, to gniazdo, o, poszła tam.
Ja ją tu, a ona tu.
A ja ją przegonię.
To ja ją tu.
O, o. Widzisz, widzisz.
A to ona tam. Kamery się wstydzi.
A nie te mała w kurę, nie bój się, ty nie bój. Ty nie bój się, nie bój. Bój się, nie bój się, nie. Także tutaj oni to mają dobrze, nie gadaj, rozumiesz, że źle. Jak ktoś sobie mówi, że tam na dworzu, na dworzu. Na dworzu jest dobrze, no. Jak wiatę pobuduję, no to im tam będą pod wiatę, bo tutaj tylko tymczasowo stoją, dopóki wiatę nie pobuduję.
Aha.
A jak wiatę pobuduję, to oni będą pod samą wiatą elegancko sobie będą, nie? Ale widzisz, tyle mam pracy, tyle mam roboty, że muszę się wyrobić. No, dwa kombajny do roboty są. To też trzeba koło tego pochodzić i tak dalej.
A jakby dobrze policzył, to i trzy.
Nawet jakby dobrze policzył, to i trzy. I bez przerwy bym robił dzień i noc. 12 godzin, ile to można, no. Ale się robi, no robi się, no. Co ty nie powiesz, robisz się, no. Czekaj, tu dam każdemu jednemu trochę sianka. No widzisz.
O, jak ładnie tutaj wyglądał. Czekał, on czekał.
A jak?
Ja widzę, że czekał.
A jak? Chodź, chodź tutaj. Bosik, Bosik. Bosik mały, mały Bosik. Chodź tu. Też młodziutki, no mają dopiero już piąty miesiąc. To też jest, znaczy, o widzisz, o.
To też samiec, bo widzę, że kopie.
Samiec, <laughs> a, samiec. To już samiec, które są młodzienkie króty, to są te, macie, to samice, które są, to są już, tego, może sam kryć. Tu jest młodzieńki, mały młodzieńki, tego, co ja też sprzedałem. Tamte, co sprzedałem. Pamiętasz? Temu panu, co sprzedałem?
Tak.
To stąd brałem samca jemu, osobnego gniazda mu dawałem. Widzisz, piękny samczyk, już takie ma, już takie. Widzisz, jak szybko rosną?
Śliczny jest.
Widzisz?
Temu, co sprzedałem, gdzie on tam, skąd on tam był? Ze Śląska czy Śląsek, nie wiem, co przyjechał, co brał trzy samice i samca. Specjalnie mu z tego dałem gniazda samca, a stamtąd dałem trzy samiczki, które chciał. Niestety, no zapłacił jak zapłacił, oczywiście, bo kosztują, ale są piękne i na pewno zadowolony jest tych z króli. Ja bym to samo robię, nie targuję się nic. Jeżeli mi się podoba czy coś, biorę, dziękuję, bardzo mi przyjemnie, płacę ile chcę i biorę. Tak. No, także no wiecie, no co tam dużo. Drugi jest tak samo piękny. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. O, też młody jest, bo to są dwa te rzeczy, o widzisz, o. <laughs> Widzisz, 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 jakie są. Macie. Tutaj też jest, zobaczcie, młody sam, o widzisz.
O, ten to jest olbrzymi, poważny jest.
No, bo jest poważny, o widzisz, bracie, jakie jest.
To jakiś chyba wyższy uczony, bo tak jak wygląda jak profesor.
No, jest wyższy, mam to właśnie te samce, które teraz oni zaczynają mi kryć.
Bardzo poważny jest.
Kryć, pokażę ci C3 samce, które mam, 4 samce, które sobie będą, co kryją teraz samice. O, ten piękny samo jest samczyk, o. Jest też piękny samiec będzie, chodź tutaj, chodź, chodź tutaj. O widzisz, on wyjdzie sobie, też będzie krył, teraz już kryje.
A jak długo ten samiec z samicą siedzi?
Też. Nie, tylko moment.
A nie może za długo siedzieć?
Nie może, bo by ją zagryzł.
Do tego stopnia?
Tak, on tak ją kurwa szarpie, czy ona chce, czy nie chce. Dawaj tu mi tu, dawaj mi tu. I ją za skórę. Daję szarpie, zagryzie ją, skórę powygryza. Pójdzie raz, dwa, dziękuję. Raz, dwa, więcej nie. Bo jak zostawisz, to są cholery takie te samce, a przeważnie ten, cholerner, patrzcie, a przeważnie ten, patrzcie, to wiesz, to samice by zagryzł.
Aha. Aha.
No już szarpie, czy ona chce, czy to szarpie i musisz ją od tego odsadzić. Bo jak samica nie chce, to wiesz, ten samiec morduje ją za skórę tu o, i wyrywa jej sierść, kurczę, i szarpie do tego. Trzeba ją odsadzić, nie? Bo jak samica chce, no to tam pójdzie na nią, on tam złapie ją, fiki go nie ma, nie? Drugi raz fiki go nie ma, zabiera samicę. Nie możesz. Raz puścisz, to ma dosyć. A dwa to już o! A tak przeważnie jak samica chce, to puszczam raz lub dwa, to już góra najwięcej. Także nie można puszczać, brać i zostawiać samicę na noc, czy tam na 2 dni, bo by ją pogryzł, by ją skórę wygrał.
Czyli to na godzinę, dwie?
Tak, gdzie tam na godzinę dnie? Kilka sekund, parę minut puści samca, samiec pójdzie.
A, parę minut.
Tak, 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 samiec pójdzie i tego. O, muszę przynieść.
Co, samiec pójdzie i koniec, i zabierasz, i zabierasz.
Ja myślałem, że to przynajmniej z 2 tygodnie.
Czy ty jesteś niepoważny, to te małe to tak mają, te kundle takie, nie?
Aha.
A to są króle, które nie można zostawiać samice cały czas przy nim. Pójdzie raz, dziękuję. I daję im tylko takie owies teraz, nie, owies tym daję, samcom, nie?
Tak.
Żeby byli aktywne. Nie daję im takiej wielkiej tam o, paszę, czy tam jak, czy to owak, nie? Dostają taki, o, widzisz, owies, macie jęczmień, trochę pszenicy, trochę daję im, żeby byli aktywne, żeby była, bo puszcza samicę, to musi być aktywny, nie?
Tak.
Bo go spasiesz, spasiesz, potem on gówno idzie tam, wejdzie <laughs> i się zmyka, zmyka i zadyszy się i już. I po samcu. I to, i po samicy. Także no widzisz, no to wiadomo o tym rzecz. O tutaj są dwie samiczki malutkie. No, o, wiesz, o, ta jedna samica zabyła, co im dały.
Te są ładne. Ale widać, mniejsza i większa jest.
Ta, nie, bo jest, ta jest starsza, a ta jest z innego gniazda, jest całkiem.
Aha.
To widzisz od razu, tej samicy. Z tych sprzedałem samicę, samica została. Z tamtych sprzedałem, co poszło, nie? Została samica.
To jak długo one jeszcze tak mogą siedzieć?
Oj, samice to mogą być do końca.
Aha.
Samice jak już, ja tak robię, nie? Gromadzę samice od kilka samic, zapisuję sobie, nie? Czy oni są większe, czy mniejsze, nieważne, o takie ja łączę, o takie jak te, łączę ich i oni mogą, tylko same samice, i oni mogą być do końca. Aż ich dopuścić do samca razem, żeby są. I nic się nie dzieje, nie jest. Bo gdyby samce były, o, samce się gryzą. Samcą takie jak ten już trzeba odsadzić, nie?
Mhm.
Już oni trzeba ich odsadzić, o taka jak ta samiczka, bo będą się, wiesz, jeden na drugim jeździć, a jak większe będą się gryźć. Jajka się powygryzają, poczują i co zrobi. Także no niestety, no, tak u królików jest, nie? Bo jeden chce, zazdrosny jest o tym, jeden o drugim, to wiesz, to walczą o siebie, czy tam jak, kto silniejszy jest, no.
Nie, parę dni temu chodziłem w krótkim rękawie, musiałem wrócić do zimowej kurtki znowu.
No niestety, no to taka kochana zima jest, no niestety, jest to jak mówię. Kwiecień, plecień, poprzeplata, trochę zimy, trochę lata i tak będzie cały czas tak. Ale to się wykształci, kto tam w pole zasiał, to zasiał, kto nie zasiał, to jeszcze zasieje. Także nie jest tak późno, niestety, nie wiem, bo to dzisiaj piąty jest kwiecień, o, będzie jeszcze pogoda taka, że jeszcze będzie upał. Jeszcze, także, no oczywiście, że tak.
To czekamy na ładną pogodę.